Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z Astroneera. Pograłem trochę poza odcinkami i jeszcze chciałbym was przeprosić za to, że nie było przez dwa dni odcinków. E, niestety miałem e, dosyć trudny tydzień, e, a raczej weekend. Na szczęście teraz się już wszystko zmienia, będę miał masę czasu na nagrywanie. Prawdopodobnie powrócimy również do serii ze Scrapa. A poza tym kolejną taką dobrą wiadomością, którą mam dla was, jest to, że ten kanał na Discordzie, ja też tutaj będę odpalał. Nie wiem, czy podlinkuję wam go od razu, czy dopiero później. Nie wiem, czy chcę coś tam jeszcze robić. Prawdopodobnie na razie tak odpalimy taki pusty kanał, gdzie po prostu będzie tylko czat i jakiś tam kanał głosowy. A później sobie na pewno wszystkim zaczniemy się zajmować, bo ja też nie, nie umiem za bardzo tworzyć tych kanałów na Discordzie, a pewnie ktoś z was się znajdzie, kto potrafi to ogarnąć. Zrobiłem sobie taki mały cel, słuchajcie, żeby wbić pięćdziesiąt tysięcy bajtów. Jak widzicie, jest już ich sześćdziesiąt tysięcy, więc na pewno na jakiś czas nam to wystarczy. Poza tym znalazłem bardzo fajną rzecz. Znajduje się ona dokładnie tam, gdzie nadajnik, którego aktualnie nie widać. Pokażę wam go tutaj. Tutaj pomarańczowe to jest właśnie miejsce, w którym mamy z dziesięć piętnaście tych kostek. <laughs> Jest tego tam naprawdę dużo. Yy, dobra, słuchajcie. Jest plan taki, yy, żeby wywalić wszystko z ekwipunku, to już mam zrobione. Yy, weźmy sobie dynamit i porozwalamy te, yy, te, Boże, jak to się nazywa? Yy, kostki lodu. Bryły lodu. Nie wiem, jak to nazwać. Yy, trochę zrąbałem, że pojechałem tędy. Może wiecie co, ja nawrócę, będzie szybciej o wiele. I pojadę tam już bez was. Dobra, jesteśmy już przy naszej, przy naszym wejściu do jaskini. Nie pamiętam, czy wjeżdżałem tutaj na poprzednim odcinku. Kompletnie nie mogę sobie przypomnieć. No ale jeśli tego nie widzieliście, to widzicie to teraz, że sobie tu wjeżdżam na spokojnie. I słuchajcie, no niestety jazda autkiem tutaj jest dosyć trudna, przez to, że z ziemi wystają te całe formy skalne, lecz myślę, że i tak jest w miarę opłacalna, zwłaszcza że no, no po prostu jak już kawałek sobie odjedziemy od naszego wyjścia, to jednak przyciąganie tych nowych próbek badawczych jest dosyć uciążliwe. No to ciekawe, że w ogóle tak blisko jest jeszcze jedna, się uchowała nam, ale jest ich na tyle dużo, że jakoś mnie to nawet za szczególnie nie dziwi. Myślę, że jakbym chwilę popatrzył, to jeszcze bym jakieś zauważył. Eee, czekajcie, to może sobie tu być. Tam, o, tu jest dużo tych form. Może nawet się uda. Można zaryzykować i spróbować e, jednym dwie rozwalić. E, jednym dynamitem. Nie wiem, czy...
No ja wolę nie ryzykować, wiecie. Dobra, uciekam, bo to nas może <laughs> zabić. O, wysadziło nawet dwie. Okej. Mamy jakąś muszlę. Hematyt i kwarc. Aha, widzę, że nie jest to zbyt ciekawe, bo wywala nam to tylko rzeczy takie średnio mi potrzebne na chwilę obecną. Można byłoby spróbować znaleźć jeszcze, można nawet i tu spróbować wysadzić. Może stąd poleci coś ciekawszego. Dobra, uciekamy. Ale wydaje mi się, że te skrzynki mają y, trochę więcej sensu, bo, bo jak widać, nie, to tylko muszle wypadają, ametyt. Dobrze, ja to czytam, jak to się nazywa dokładnie. Hematyt. Chyba tak powinno się to mówić. Dobra, nieważne. <laughs> Jest już dosyć późno. Yy, kończę to nagrywać, idę w kimę. Yy, dobra. Yy, nie wiem, czy tu jeszcze jeździć. Może znajdę kilka próbek jeszcze i się usłyszymy, jak będę w bazie. O, miałem wracać, ale przez przypadek <laughs> udało mi się tu jeszcze znaleźć jedno, kolejne takie miejsce, gdzie jest bardzo dużo kostek. Przy okazji ta jedna lepsza próbka badawcza. Pojechałem niestety w nie tę stronę, o, tu nawet jest ich więcej. Dobra, to tym się już zajmę później, ja sobie tu na spokojnie później przyjadę. Jak widzicie, jest tego masa. E, o wiele, o wiele więcej można na tym zdobyć. No i mówię, to jest ta nieprzyjemna forma terenu, która nie pozwala nam tu zbytnio przyjemnie się przemieszczać. E, no ale można sobie z tym dosyć szybko poradzić, ale jest to delikatnie uciążliwe. Trzeba sobie przygotowywać takie specjalne trasy, aby móc się poruszać rzeczywiście tym pojazdem, bo bez tego bywa ciężko. Jeszcze te dziury. Nie, jest ciężko, ale no niestety yy, trzeba sobie jakoś z tym radzić, bo naprawdę warto. O, nie chciałem tego robić. Niestety to jest dziwne, ponieważ mm, na ogół to nie wystrzeliwuje, ani nic się z tym nie dzieje, tylko czasami ma jakieś problemy i, i lubi sobie strzelić. Dobra, niech będzie tak. Nie wiem, od czego to zależy, szczerze mówiąc, bo mówię, raz się przez to przejeżdża i nic się z tym nie dzieje, a jednym razem dzieje się właśnie coś takiego. To akurat było mocne, bo zazwyczaj aż tak źle to się z tym nie dzieje. E, no ale coś zrobić. Jedziemy dalej. Dobra, jesteśmy z powrotem. Powrzucam tutaj e, nowe próbki do badania, bo już widzę, że się pokończyło badanie. Tutaj też można coś wrzucić, nie będzie nawet i to.
Eee, jeszcze jedną rzecz bym tu chciał zrobić na, na właśnie na tej planecie. Mianowicie ten cały zbieracz atmosfery. Eee, nie wiem, czy są tu jakieś inne e, gazy niż e, na tej Ziemię podobnej planecie, ale warto będzie to zrobić, bo nawet i w przyszłości się to przyda, nie będę musiał latać specjalnie do tamtej bazy po jakieś gazy. Więc dobra, zabierałem się do robienia tego, nie wiem, co na to będę potrzebował, nie wiem też, w jakiej drukarce się to robi. Prawdopodobnie tutaj. Eee, zaraz zobaczymy sobie. Żelazo i plastik, więc będę potrzebował jeszcze laboratorium chemicznego, do tego wolfram i ceramiczny. Wolfram brałem ze sobą, to jest wolfram i ceramiczny mam tutaj. Więc dobra, możemy sobie to teraz zmajstrować. Niech nam się to zrobi, powinno się zrobić dość szybko. Ogólnie to, co tutaj mam, czyli bodajże trzy czy cztery turbiny wiatrowe, trzy chyba są. E, cztery, dobra. pięć. <laughs> pięć turbin wiatrowych, dwie te średnie baterie, jedna mała i naprawdę te komory badawcze jakoś tu sobie dają radę. Tylko właśnie jak zaczynam coś drukować, czy coś tam sobie jeszcze w piecu przez chwilę wytapiałem, to już wtedy tej energii zaczynało brakować, ale tak na ogół to jest całkiem dobrze e, i daje radę to, ale myślę, że jeszcze przynajmniej jedną średnią baterię bym sobie tu dostawił, może jeszcze jedną turbinę wiatrową i naprawdę by sobie to wtedy działało ładnie. Yy, ale to za jakiś czas myślę dopiero. Na razie sobie to radzi. Do samego badania chyba pięcioma, tu jest chyba pięć, trzy, e, tak, pięć komór badawczych i to na spokojnie wystarcza. Ach, skończyła mi się żywica. A miałem jej całkiem niezły zapas tutaj. Mogłem sobie odpuścić robienie platformy. Teraz muszę dybać po jedną, dosłownie jedną żywicę, żeby sobie tylko zrobić e, tego, jak to się nazywa, e, materiał gumowy. Ale czym jak tu już jestem, to sobie tego amonu... Co jest? O. To sobie trochę tego amonu nazbieram, bo to też mi się przyda. Mam nadzieję, że jest go tutaj trochę. E, on mi się przyda do, do silników na pewno. A i tak z takich rzeczy, które się niestety wydarzyły. Eee, o Boże, jeszcze miejsca nie mam. Dobra, ja sobie tej żywicy od razu więcej wezmę. No niestety, jak widzicie, skończył mi się jetpaczek. On rzeczywiście był, e, tam e, miał określoną swoją liczbę użyć, no i niestety się już skończył. No, chyba nawet pisało, że jest tego pięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam. E, nie wiedziałem do końca, o co tam chodzi. No niestety chodziło o to, że on się nam niedługo zużyje. E, no ale trudno, i tak sobie na nim trochę polatałem, trochę mi pomógł, więc fajnie. E, wiecie co, ja sobie w sumie wezmę ten jeden E, jak to się nazywa, Boże? Mm, kwarc. Ja sobie nadajnik zrobię właśnie. I sobie go przy tym, e, przy wyjściu postawię. Bo czasami to się może przydać, jak będę łazikiem jeździł tam. Nawet go ze sobą teraz nie biorę. Wydaje mi się, że... Myślę, że jakbym miał zwykły łazik, a nie traktorek, to rzeczywiście mogłoby być nim szybciej, ale ten traktorek jest dosyć wolny niestety, więc pójdę sobie z buta. W sumie tak teraz pomyślałem, że jednak ten łazik mógłby się przydać. E, nie wiem, na jaki kolor by to ustawić. Może na czarno. Potem będę oglądał te odcinki i będę sobie przypominał, jak ten, i które kolory co oznaczają. Dobra, mogłem wziąć jednak ten łazik, ten traktorek. On by się przydał, żeby sobie tu jeszcze próbek trochę nabrać. Ale trudno, no. Szukam tej żywicy czym prędzej. O, już ją widzę. Oczka ją nawiążyły. No dobra, wykopię sobie jej pewnie cały ekwipunek, bo niby taki podstawowy materiał, ale na tej planecie jest go stosunkowo mało na powierzchni i dosyć ciężko jest go znaleźć. Pamiętam, że jak tu przyleciałem, to miałem ogromny problem, żeby to znaleźć. Już miałem wracać i się zastanawiałem, czy to w ogóle tu występuje na pewno. A na szczęście jest. A no tak, ja będę musiał sobie tu kabelka szybko dociągnąć. Jakkolwiek, żeby móc sobie to pokopać. Nie wiem, czy już pokazywałem, jak się kopie na, na tym wiertle poziomu trzeciego. No po prostu kopie się tak samo jak w ziemi, więc no, nic tam nadzwyczajnego nie ma. No ale to ułatwia pracę na pewno na, na tej planecie, gdzie wszystko jest z tej skały nieszczęsnej. Poza tym na ziemiopodobnej planecie też się miedź szybciej kopie, więc same plusy. Mam już prawie <laughs> siedem tysięcy bajtów. Naprawdę, naprawdę szybko to tutaj idzie. Nie wiem, ile ich w ogóle trzeba, żeby odblokować wszystko, ale na pewno mi tego aktualnie nie wystarczy. Ten dynamit można byłoby niedługo odblokować i już sobie tam zacząć robić. Na pewno chciałbym odblokować w całkiem niedługim czasie ten automatyczny ekstraktor. To mógłbym zrobić, to wydaje mi się, że też i stal też nie powinna być problemem, więc już powoli mógłbym się tym zajmować. E, dobra, ja tu szybko zlecam robienie e, tego kondensatora. Ja miałem plastik zrobić? Czekajcie, co? Miał być... Na pewno miał być plastik, a nie gumowy? O kurde. Dobra, to za chwilę to sprostujemy. Dobra, mamy już ten kondensator powietrza. Nie wiem, <laughs> naprawdę to mi się ubzdurało, że tam gumy trzeba było. Ale trudno.
Yy, okazuje się, że mamy tutaj argon, którego nie mamy na naszej, yy, naszej bazie, tej głównej, na ziemiopodobnej planecie. Dlatego ja tego argonu sobie tu już pozbieram trochę. Ja tu jedynie co to kliknę, żeby to w zapętleniu szło. No, energia już zaczyna nie domagać. O, za chwilę się skończy. Ile to w ogóle zużywa? dwadzieścia. No to ładnie. Mm, będę musiał chyba na chwilę włączyć badanie, bo inaczej to ja tego nie widzę. Już się energia skończyła. I już nie pracuje. To jak tu dam to, to nic to nie da tak naprawdę. <laughs> No dobra. Ja tu trochę poczekam sobie i za chwilę się usłyszymy. Dobra, nie chce mi się czekać na to wszystko, słuchajcie. Wracam sobie teraz do naszej bazy. Ja się trochę w tej bazie przepakuję, słuchajcie. I będziemy lecieli na jakąś nową planetę, na której nas jeszcze nie było. Tylko muszę tą sylwę, to jest to, prawda? Eee, chyba tak. Mam nadzieję, bo jak nie, to walimy tam awaryjne lądowanie. Ale raczej jestem pewien, że to to. Dobra, teraz szukamy naszej bazy standardowo. Hmm, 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 hmm. Trochę nam to pewnie zajmie. Jest nasza baza. Dobra, może... Nie no, na pewno nie uda mi się wylądować na tym lądowisku, na którym bym chciał, bo to jest niemożliwe. O kurde, dzisiaj się udało. Szok i niedowierzanie. E, dobra. Mm, na pewno będę chciał sobie wydrukować szybko. To jest w tej małej drukarce. Mały magazyn bym chciał sobie szybko wydrukować. E, w sumie to też sobie wydrukuję, jak już mam to wybrane, tylko nie wiem, ile mam amelinum. Jest jakieś amelinum, ale trochę mało tego amelinum jest. Tutaj jest argon. To argon mogę tu zostawić. Gdzie on zniknął? Tutaj. Tylko jeden sobie wziąłem, bo nie mówię, nie chciało mi się czekać. Dobra, tego gumowego to co można gdzieś tu by było odłożyć. No, nawet i tutaj. Yy, dobra, nie przedłużam, pakuję się i lecimy szybko na tą nową planetę, bo, bo to chcę wam dzisiaj pokazać. Hej, kochani, <laughs> muszę jeszcze zejść do jaskini na naszej tutaj kochanej planecie, bo się okazało, że mi się amelinum skończyło i muszę iść, kurde, szukać tego aluminium. Wolę go poszukać sobie tutaj, prze, prze, ten, przetopić już sobie je i mieć je przygotowane, zwłaszcza że teraz trochę inną taktykę obrałem i sobie na miejscu tworzę poszczególne rzeczy, bo jest po prostu, wydaje mi się, że to będzie dużo wygodniejsze yy, już później. Yy, w sumie żałuję, że wcześniej tak tego nie robiłem, no ale lepiej późno niż wcale. Tu mam jakąś próbkę badawczą, ale wydaje mi się, że to już tak średnio mi się <laughs> nie przyda. Jest i amelinum, więc kopę je i, i zaraz się usłyszymy już prawdopodobnie jak będziemy lecieli.
Dobra, opuszczamy naszą tutaj cudowną bazę, ale proszę mi to odłożyć. Mm, pakujemy sobie to. Mógłbym chyba już w sumie zrobić nawet lepszą rakietę, ale jeszcze się ten jeden raz przemęczymy. Ja jeszcze raz sobie zobaczę. Proszę wskocz. Ja sobie jeszcze raz pozwólcie zobaczę cel naszej podróży. Wesania. Wesania. Tutaj mamy znowu wiatr na, na dużym poziomie, więc stworzyłem sobie już na gotowo dwie turbiny wiatrowe, gdzie można je od razu tam rozstawić. No i oczywiście wziąłem taki zestaw naszych standardowych rzeczy. Dobra, jest nasz cel. E, dosyć szybko można było go znaleźć, bo jest taki fajny fioletowy. O Boże, trochę będzie mi się w oczach waliło od tej planety. E, ja sobie standardowo poszukam jakiegoś wygodnego miejsca do lądowania, gdzie będzie w miarę płasko, bynajmniej z pozoru, bo to się później okaże, że to jednak płasko nie jest. E, tu jest ciemna strona, tak powiem brzydko, że e, kupę widać. E, chyba że tu się ogólnie ciemno zrobiło. Widzę, że tu wszędzie ciemno jest. Eee, no dobra. Nie wiem, czy tam. To w sumie nigdzie nie jest płasko. Dobra, lądujmy tutaj, chociaż będzie widno na początku. Eee, eee, nawet nie jest jakieś bardzo złe to miejsce, bywały gorsze. Dobra, wysiadamy sobie. Eee, mam gdzieś tu natleniacz, prawda? Mam natleniacz. Przy sobie chyba. Tak, jest natleniacz. Zróbmy go sobie szybko. Dobra, i zacznijmy od takich podstaw, podstaw. Eee, dobra, może to sobie gdzieś tu na razie położę, żeby mieć jakiekolwiek miejsce w ekwipunku. Eee, I rozejrzmy się. Potrzebuję oczywiście eee, tego, Boże, jak to się nazywało? Żywicy. Tak, dokładnie, żywicy potrzebuję. Eee, więc rozejrzę się tutaj za nią. Bo tak średnio. Tam jest na pewno e, złożony. Ja sobie może tam pójdę od razu, żeby wiedzieć, gdzie on jest. Sobie tak mniej więcej tutaj pójdę. Ile to daje? pięćdziesiąt bajtów. Uch ty kurde. Siusiaczku. Dobra. I po problemie. No niestety mi jeden ten e, kabelek uciekł. Widzę tutaj też również żywicę, więc się zaraz tam do niej, a w sumie można nawet i teraz więc się do niej dokopać. Jest to jakieś ładne zejście, tak średnio bym powiedział. Eee, dobra, to sobie zrobimy coś takiego.
I powinienem być już tutaj w stanie ją kopać na spokojnie, a raczej wydobywać. Tak jest bardziej poprawnie, myślę. Ale coś tak czuję, że jej tu za dużo to nie ma. Ojej, moc się skończyła. Więc sobie tu kabelek dociągniemy, może mi to coś da. Okej. No właśnie, <laughs> nie da mi to za wiele. Yy, będę musiał... Szkoda, że nie wziąłem tego. R T G, teraz żałuję. Ale mam chociaż te panele... E, Boże, panele, znowu mi się myli. E, turbiny wiatrowe, to na początek będzie jakaś tam energia. Dobra, poczekam chwilę, niech mi się to odładuje, bo i tak bez platformy to ja za wiele nie zrobię. Eee, w sumie tak będę potrzebował na początek małą drukarkę. Muszę ją znaleźć, nie pamiętam, czy się ją... Ze złożonego się ją chyba robiło. Dokładnie. Niestety znowu mi energia ucieknie przez to, no ale i tak muszę to zrobić i tak. Dobra, mamy to. Postawmy to gdzieś na razie obok. Ale lipa jest, słuchajcie, bez tego R T G będzie ciężko. Ale cóż zrobić. Eee, niestety tego sobie nie postawię, potrzebuję platformy. No to nic, trzeba iść kopać e, tą żywicę jakkolwiek. Jestem ciekaw, co tam jest, zaraz sobie tam pójdziemy. <laughs> Ale śmiesznie próbki badawcze tutaj wyglądają. Znalazłem ją przez przypadek, jak wykopywałem tą e, roślinkę, co, co tak strzela do nas. No, niestety na tej planecie jest dosyć niebezpiecznie. Plusem jest to, że udało mi się znaleźć takie nieco większe złoże tej żywicy, więc nie będzie to, to pewnie też gryzie. A! Gryzie jak najbardziej. Eee, <laughs> Dobra, wykopię na szybko tą żywicę. Nie mam niestety za wiele energii, więc postaram się to zrobić jak najszybciej. No właśnie, już się skończyło. Dobra, dwie sztuki mi na razie wystarczą w stu procentach. To też jest roślinka, która gryzie, ona tak podbija do góry. Eee, gdzie jest to dziadostwo? Nie wiem, czy zdołam to wykopać, mam mało energii. Dobra, udało się. Trzeba kopać to dziadostwo, bo niestety flora w tej grze nie jest zbyt przyjazna. Zostawiam to na razie, bajtami się kompletnie nie przejmuję. Pewnie jeszcze później tego pożałuję. Boże, <laughs> ale żem zwarzywił. Nie wiem, czy to przez to, że jest tak późno, czy przez to, że jestem takim gałganem, ale żem zwarzywił, bo ja nawet nie wiem, jak wydrukować teraz e, tej. E, jak to się nazywa? Mała bateria, nie? Nie wiem, jak wydrukować tej platformy, żeby umieścić e, tą... E, tlen mi się kończy.
E, więc muszę ogólnie sobie zrobić na szybko mały generator. To akurat nie jest jakieś drogie, złożony mi będzie potrzebny, więc muszę się po niego przejść. No niestety, żem zgałganił. <laughs> Zapomniałem o tym. Ja sobie na razie tutaj ten natleniacz jeszcze wrzucę, może na chwilę. Będzie mi on tu potrzebny. E, więc dobra, ogarniam to, muszę się ogarnąć na początku. Niestety przyloty tutaj zawsze bywają delikatnie problemem, e, i trzeba chwilę tutaj się rozwijać. Ale i tak dzięki materiałom, które przywozimy, trwa to o wiele szybciej. No, no dobra, e, dobędę sobie ten złożony i ogarnę sobie wszystko za chwilę. Jeszcze będę potrzebował oczywiście organicznego. Dobra, <laughs> mamy to, słuchajcie. Tu mamy jeszcze jedną turbinę wiatrową. Eee, wiecie co, jeszcze sobie na szybko tutaj. Eee, nie to. Nie to, co to jest w ogóle? A, ciągnik mogę z aluminium zrobić. Jeszcze jedną średnią platformę zrobię i tu sobie szybko umieszczę tego natleniacza. Eee, on już będzie mi ładnie tutaj energię mógł transportować do kombinezonu. Eee, I idę złożony kopać i przy okazji e, tą e, żywicę, e, żeby sobie e, zrobić jeszcze jedną platformę oraz e, już średnią drukarkę, bo bez niej to ani rusz. Więc dobra, nic, e, może sobie jeszcze przedmioty jakieś podkładam i lecę. Dobra, jestem z powrotem. E, można zacząć, e, no <laughs> można by było zacząć robić coś tutaj, e, ale niestety e, nie ma prądu. E, zaraz sobie baterię ogarnę, może nie tak zaraz. Dobra, widzę, że zaczęło się tutaj coś kręcić. E, zrobię sobie... Dobra, nie będę na razie tego robił. E, zrobię sobie jedynie co to drukarkę. I na chwilę natleniacz wyrzucę po prostu i wydrukuję sobie już tu od razu dużą platformę. Bardziej mi się to będzie opłacało. Okej. Mm, no Jezu, no. To za zło. Dobra, bierzemy sobie organiczny. O Jezu, ile tego nakopało. Dobra, to też wywalę, bo zrobiłem to oczywiście przez przypadek, bo jakby inaczej. Ja tu zawijasa zrobiłem. E, Okej, to już ma z automatu. Dobra. Bierzemy to. E, I tak. Od czego by tu zacząć? Od platformy bym sobie zaczął, tej dużej. Ona ma tutaj najwięcej sensu tak naprawdę. O Jezu, ale już mnie uszy bolą od słuchawek. A w sumie jakoś długo nie siedzę. Ale cóż. Yy...
Dobra, poczekamy chwilę. Myślę, że już dzisiaj to nie, ale w kolejnym odcinku się wybierzemy do jaskini na tej planecie, ponieważ na tej planecie można lit znaleźć. E, czy ja się duszę? Ja się duszę. E, więc oddychać muszę. Mm. I sobie znajdziemy po prostu lit, bo, bo bez bateryjek będzie trochę ciężko tutaj nam przeżyć. Dobra, mamy tę platformę naszą dużą. Dobra, postawię sobie... Albo niech to stoi tutaj, ja to lubię, jak to stoi na tym. To sobie możemy natleniacz wrzucić. Wszystko zaczęło ładnie działać, ok. <clears throat> Przepraszam. Odchrząknąć sobie musiałem. E, dobra, stawiamy tam e, turbinę wiatrową. Ona jest w sumie na razie zbędna, bo jedna na spokojnie nam wyrabia, po prostu nie mamy jak tego magazynować. Dobra. E, co byśmy teraz potrzebowali? Mm, nie, to na pewno nie. Magazyny może na razie nie, chociaż za chwilę. Myślę, że piec do wytapiania może się już przydać. Więc sobie go tu skraftujmy. E, mamy to na organiczne, dobra, wrzucę sobie go tutaj. E, to co mogę postawić? Nie mogę, bo miejsca tu już nie ma, okej. E, piecyk się za chwilę przyda. Może by jeszcze dzisiaj pójść do tej jaskini? Nie wiem, nie wiem. Dobra, słuchajcie, e, stwierdziłem, że na dzisiaj już e, sobie to zakończymy. Dzisiaj kilka minutek krócej. E, myślę, że troszkę mniej też zrobiliśmy, ale nie o to też chodzi, żeby tutaj jakoś się... Jak ja nie lubię już tej planety, za dużo tych siusiaczków tu jest. Co nas biją bez powodu, ja im nic nie zrobiłem. To oni zaczęli. Nawet mi odcinka nie dadzą skończyć. Ech, <laughs> dobra, dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze sobie to obrócę. Zaproszę was też do, do kolejnych odcinków i na kanał Discordowy, który będziecie mieli podany w opisie. Zapraszam na e, was, na, na ten kanał bardzo serdecznie. Będziemy mogli sobie porozmawiać, e, popisać, e, będziemy mogli się dzielić jakimiś tam spostrzeżeniami co do gier. Wy będziecie mogli mi dawać jakieś tutaj porady właśnie co do gier, tak jak i do, do mojego prowadzenia ogólnie e, kanału, e, jakieś tam spostrzeżenia, czy chcecie, abym więcej rozmawiał, żeby na tych odcinkach działo się powiedzmy nieco mniej, ale również nieco mniej chaotycznie. E, więc zapraszam was na niego e, jeszcze raz i życzę wam e, miłego dzionka. Do zobaczenia.